No witam bardzo serdecznie, kłania się Mariusz w sobotnie południe. Chciałem Wam troszeczkę opowiedzieć o wczorajszym meczu, na który się wybrałem do Wałbrzycha, między Górnikiem Wałbrzych a Piastem Nowa Ruda. Więc tak, na mecz pojechałem po pracy, ponieważ miałem bliżej, jakbym miał specjalnie jechać do domu i później z powrotem na Wałbrzych. Jak zawsze zrobiłem tak, żeby być szybciej sporo, żeby zobaczyć stadion, ogólnie wszystko przedmeczowe. No i tak się zaskoczyłem trochę, bo byłem dziesięć po piątej i okazało się, że ochrona wpuszcza dopiero, wpuściła nas dopiero na stadion kibiców piłki nożnej, wpuściła dopiero w pół do szóstej, więc no, za dużo czasu nie miałem, bo jednak trzeba było tego to miejsce jakieś fajne zorganizować, więc trochę to dziwne, bo bilety jakby od szesnastej się sprzedaje, ale od siedemnastej się sprzedaje, ale od siedemnastej trzydzieści dopiero wejście, już nie zmienia to faktu, że był to taki stolik z dwójką ludzi, którzy jeden sprzedawał bilety, a drugi sprzedawał takie gifty, czyli długopisy i inne rzeczy malutkie związane z Górnikiem Wałbrzych. No więc w pół do szóstej wszedłem na ten stadion i powiem prawdę, że ten stadion tak wyglądał dosyć smutno, bo na jednej trybunie tylko były krzesełka plastikowe, a cała druga trybuna była jakby chyba drewniane krzesełka, także widać, że stara, stara, stary, stary stadion, murawa fajna, okej, a zacząłem mi się wydawało, że tam jakby piasek widziałem cały czas spod nóg jak szedł, ale nie jestem pewien, więc yy, średnio, aczkolwiek no wiadomo, że różne stadiony będą, ale myślałem jak na drużynę z takim jakby, z taką historią, bo w sumie to, to nie jest jakiś anonimowy klub. Ten stadion jakby był, mógłby lepiej wyglądać, może tak powiem. Ale oczywiście ja nie przyjechałem tam oglądać dziur i, i jakieś tam rzeczy. Ja przyszedłem zobaczyć mecz i, i otoczkę tego meczu. Więc teraz może odpowiem troszeczkę o meczu. Mecz pierwsza połowa, powiem prawdę, pod dyktando. Bardziej, bardziej mi się podobali gospodarze, z tego względu, że mieli dwie groźne sytuacje. Jakby opanowanie piłki Piast Nowa Ruda wyglądał troszeczkę lepszy, ale sytuację jednak miał Górnik Wałbrzych i przy, do, przy odrobinie szczęścia oni powinni wygrywać no jeden zero to tak na pewno. Następna sprawa, druga połowa już była troszeczkę inaczej, z tego względu, że o ile na początku drugiej połowy mecz był mocno wyrównany, także od chyba, jak dobrze pamiętam, w pięćdziesiątej którejś ósmej minuty zawodnik drużyny gospodarzy dostał czerwoną kartkę, czyli drugą żółtą. Moim zdaniem tak naprawdę, i to jest moja opinia, zasłużenie, bo akurat ten faul widziałem, no trzeba było uważać, prawda? Jeśli się ma żółtko, to się uważa już z faulami, a tamten był ewidentny.
A tak a propos, to Górnik Wałbrzych i tak miał trochę szczęścia, bo wydaje mi się, że drugi zawodnik, który też miał żółtą kartkę, też w drugiej połowie faulował tak, że powinien wylecieć z boiska. Wydaje się, że sędzia jakby już trzymał się za kartonik drugi żółty, ale jakby sobie uzmysłowił, że lepiej nie dawać, bo to będzie już dziewięć na jedenaście, więc tutaj miał troszeczkę szczęścia. Całe szczęście trener ściągnął tego zawodnika, no i można było spokojnie, spokojnie oglądać, no ale nie zmienia to faktu, od pięćdziesiątej ósmej minuty, no to już było jakby mm, przez pewien czas, prawie do końca meczu jedna drużyna grała i strzeliła, strzeliła dwa gole, jeden bardzo ładny, drugi z rzutu karnego, słuszny, karny, wydaje się, też nie, nie za dobrze widziałem, ale mogę tak przypuszczać, dlatego że nawet sami zawodnicy Górnika Wałbrzych nie protestowali przy tym karnym. No, y, zrobiło się dwa zero i, i już taka gra była taka już y, bardzo cis, cisnął Piast Nowa Ruda, aczkolwiek w końcówce meczu na sam koniec Górnik Wałbrzych strzelił gola na dwa jeden w takim zamieszaniu e, na piątce. No i zrobiło się bardzo nerwowo dla, gos-, dla gości, ale no szczęśliwo się, szczęśliwie się to dla nich zakończyło, z tego względu, że już niedużo, tylko sędzia doliczył, e, doliczył do, do spotkania minut. E, Co jeszcze? Sędziowie liniowi niewidoczni, czyli bardzo dobrze. Główny gwizdał za dużo, wydaje się za dużo i nie wiem, czy tak do końca słusznie, ale to już też nie jestem jakimś tam obserwatorem sędziowskim, żeby według mnie mm, mógłby sędziować lepiej, aczkolwiek czy wypatrzył wynik meczu? Wydaje mi się, że nie wypatrzył, że, że ten wynik był taki no, wychodzący z gry, tym bardziej, że nie, wydaje mi się, że ta druga żółta kartka była mm, uzasadniona i, i to jakby Górnik na własne życzenie się sam osłabił w tym meczu. Teraz opowiem troszeczkę o cateringu, czyli był agenta. Powiem prawdę, jeszcze przed meczem siedziałem sobie na beczce, za mną siedzieli, stali jacyś ludzie i sobie tak słuchali, więc mam duże uszy, to podsłuchiwałem, co tam ciekawego i Basiu, gościu bardzo zachwalał e, kiełbasę, więc tak, tak zachwalał, że się taki głodny zrobiłem, że postanowiłem zaryzykować y, zobaczenie bramki i w czterdziestej którejś minucie mówię, wyskoczę, bo w połówce mogę już nie zdążyć, bo, bo jest taka dobra ta kiełbasa. Więc wyskoczyłem, kupiłem dwadzieścia złotych, czyli do przeżycia, ale powiem wam prawdę, w Jeleniej Górze była lepsza. Także tutaj tak powiem, ale wiem, że do kupna były jeszcze napoje, czyli kola, woda i te sprawy, tego już nie kupowałem, bo nie miałem takiej potrzeby. Później jeszcze był taki stoisko malutkie z koszulkami, szalikami. No był i był nawet fajny wybór, można powiedzieć. Co jeszcze? I teraz tak, powiem o właśnie, pogoda. Pogoda była bardzo słaba, wiało i było bardzo zimno. To był pierwszy taki mecz, który no, wygwiździło mnie totalnie i, i, i naprawdę całe szczęście, że wziąłem bluzę, aczkolwiek ta bluza też nie za dużo pomogła, bo wiecie, jak się siedzi cały mecz na stadionie, to, no to naprawdę to musiało być pięć pięć i, i wszystko, żeby te emocje tak buzowały, ale no po prostu gwiździało niesamowicie.
No i teraz no najważniejsze. W ogóle to chciałem powiedzieć, że Piast Nowa Ruda nie przegrał jeszcze, w ogóle to wszystkie mecze wygrał do tej pory, więc jakby był dla mnie lekkim faworytem i ten faworyt jakby dowiózł to zwycięstwo, to tylko tak powiem, bo Górnik grał w kratkę, a Piast Nowa Ruda kolejne zwycięstwo dopisało i teraz na dzień dzisiejszy, na, na, na wczoraj było liderem rozgrywek czwartej ligi dolnośląskiej. No teraz troszeczkę opowiem o kibicach. Kibiców było sporo, aczkolwiek nawet siedziałem blisko tych fanatycznych, którzy wywiesili tam jakieś flagi, no i dopingowali cały, cały mecz. Nie, nie, nie obeszło się bez uprzejmości w stronę klubu, klubu, którego nie lubią, bo w ogóle to te dwa kluby nie za bardzo darzą się sympatią, sympatią, to było słychać, ale jeszcze inne kluby obrywały na to, na to, aczkolwiek no, gości nie było, więc sobie kibice ci najzagorzalsi pokrzyczeli, żeby na przykład taki kibic jak ja wiedział, kogo nie lubią, a kogo lubią, tak? Także tutaj nie będę wypowiadał nazw klubów, bo to nie o to chodzi. W każdym razie doping był. To trochę dziwne to dla mnie, dla mnie takiego kibica, wiecie, piknika, było to, że, że był taki moment, że cały czas Gniazdowy, czyli pan, który zarządza dopingiem, dosyć mocno prosił, prosił kibiców, którzy siedzieli w tym sektorze co ja, czy na tych trybunach co ja, że mają przyjść na młyn, a nie tylko wpierdzielać kiełbasy. To było takie trochę ten, no nie wiem ile tam osób poszło po tych wezwaniach, może ktoś poszedł, trzymam kciuki, aczkolwiek uważam, że takie mobilizowanie do młyna, wydaje mi się, że jeśli się klub szanuje i kibice się szanują, więc nie powinno mieć miejsca, to powinno być uzgodnione przed meczem, że kto idzie na młyn, a kto nie, kto chce normalnie ten mecz obejrzeć. No ale to też mówię, jest kwestia odbioru kibiców. Co jeszcze? No kibice, o, nie wiem czy słyszycie, ale zostałem dzisiaj sam z tym oto pimpkiem nowym, nowym w naszym domku. Nazywa się Lufu, więc on teraz, staram się, muszę go mieć na kolanach, bo oczywiście dziewczyna ma i on bardzo z tego powodu cierpi. Ale może jeszcze da mi dokończyć to nagranie, więc się sprężę. E, jeszcze bardzo fanatyczni kibice, nawet ci piknikowi byli, e, o tyle, o ile, że nie widzieli jakby błędów swojej drużyny tak mocno, jak widzieli błędy sędziego. E, bardzo lżyty był sędzia. E, na pierwszej połowie to wiadomo, gdzie jeszcze wynik był otwarty, ale w drugiej połowie to powiem wam prawdę, że usłyszał ostro i naprawdę przykro się to słuchało. Wydawało mi się, że te czasy już minęły, żeby sędziego, żeby człowiek drugiego człowieka nawet piłkarsko obrażał. Więc cześć Lufur, sorry, nie przeszkadza, daj mi dokończyć. Dobra, e, więc bardzo ubliżali mu i jeszcze po meczu, jak schodził do szatni, po prostu ochrona go jakby wyprowadzała w ten tunel, po prostu dla mnie to w ogóle to takie były wyzwiska, że wydaje mi się, że nawet ochrona się bała wyprowadzać tego sędziego, ale to było akurat takie, no nie za bardzo dla mnie, więc No ale widać, że ci kibice tak bardzo przeżywają te mecze Górnika i nie chcę, żeby, nie chcę ich tłumaczyć, ale no nie widzieli jakby złych stron gry swojego, swojej drużyny, obwiniali jakby sędziego za to niepowodzenie, aczkolwiek to chyba te, też tak nie do końca. Wiecie co, no to chyba już wszystko. Wróciłem do domu o dwudziestej pierwszej chyba dziesięć, więc dosyć późno, to, to dlatego już wczoraj nie nagrywałem tego. Dzisiaj jadę na piętnastą godzinę, to znaczy oczywiście będę odpowiednio wcześniej zobaczyć, co się tam będzie działo. Między Wilki, mecz będzie między drużynami Wilki Różana a Wilkowianka Wilków, czyli dwie wilcze drużyny jakby, można się powiedzieć, spotykają. Aczkolwiek liczę, że będzie dobre widowisko, z tego względu, że to są drużyny, które mocno wygrały w pierwszych kolejkach. No i taki mini mecz na szczycie, jak na to, że pierwszy, jest druga dopiero kolejka, tak? No i jak jeszcze kończąc, zapraszam wszystkich jutro do Malczyc. O trzynastej zaczyna się piknik rodzinny, połączony ze zbieraniem wszystkiego, co, co się tylko może przydać na sierściuchy malczyckie. Tutaj żona mnie ostatnio poprawiła, że tam chyba też są kotki. Nie wiem, ale obojętnie dla czworonogi. O, teraz będzie lepiej, będą zbierane wszystkie rzeczy, więc na pewno o trzynastej zaczyna się impreza, będzie na pewno fajnie, a później jakby zwieńczeniem tego dnia będzie wspaniały mecz Odry, mam nadzieję, że wygrany z drużyną Rozbruk Damianowo. Więc jutro widzimy się na meczu i oczywiście przed meczem z jakimiś giftami dla czworonogów, które niestety nie mają tyle szczęścia na przykład, co ten mały o, Lufus. O, widzicie? O. Także widzimy się jutro. E, dzisiaj jadę na mecz, jeden tylko, bo jutro planuję dwa zrobić. Bo jest niedziela, to już dzisiaj jestem trochę wypoczęty, więc mogę jutro piłować gdzieś na stadiony. Więc do zobaczenia jutro. Życzę Wam jutro dobrej pogody i wygranego meczu Odry i do zobaczenia jutro. Hej!